Cześć, tu Marcin. Dzisiaj będziemy robić unboxing gry Boop, Kocie Przepychanki wydawnictwa Dice and Bones. A więc w środku na początku mamy instrukcję. No, całkiem krótka, dwie strony. Kołderkę, na której będziemy grali, oraz kotki. Ok, żeby te, żebyśmy nie dostali wilgoci, też mamy pochłaniacze wilgoci. I mamy tak, osiem dużych kotków, pewnie osiem małych, wszystko w ogóle spakowane w woreczki strunowe, więc też bardzo fajnie podzielone. osiem małych kotków w jednym kolorze. Mamy też drugi kolor kotków i tutaj pewnie tak samo. Mamy żel, mamy osiem dużych i mam nadzieję, że zaraz tutaj będzie także osiem małych kotków. Już uciekają. I mamy osiem małych kotków. Wszystko ładnie tutaj starannie zrobione drewienka z ilustracjami. I to jest całość zawartości gry. Niby niewiele, ale już wcześniej grałem w tą grę, więc mogę ją polecić, a recenzja będzie oczywiście na, w innym filmiku. Tak wygląda unboxing. Dziękuję bardzo.